Hej, tu Martyna i Marcin. Razem z piątką naszych psiaków jesteśmy w Finlandii, w Laponii. Ponad 250 km za kołem podbiegunowym. Vlog, który właśnie oglądasz, jest trzecim z lapońskiej serii. Opuszczamy właśnie Aurora Glass Cabin, w której się zatrzymaliśmy i jedziemy w kolejne epickie miejsce. Kiedy nagrywałam te filmy, nie wiedziałam jeszcze w jakie. To niespodzianka imieninowa, jaką przygotował dla mnie Marcin. I wierzcie mi, w najpiękniejszych snach nie mogłam marzyć o tym, że będzie aż tak nierealnie magiczna. Dzień dobry.
Hej, hej.
Ile dzisiaj jest?
22, 23 ma być nawet. Odczuwalna jest znacznie niższa.
Znaczy dla Marcina, ja dzisiaj jakoś nie marznę. Po tej nocy nieprzespanej z zorzą jestem taka podekscytowana, po prostu pełna takich pozytywnych emocji, chociaż oczy pewnie zaspane i trochę na zapałki. Zorza trwała do godziny 4 nad ranem.
Czwartej.
Tak jak zaczęła się,
23?
tak eksplodowała normalnie o godzinie 23, 24, do 4 rano.
Gdzieś tak? A były takie trzy takie rzuty, jakby nie patrzeć, nie?
Znaczy zaczęło się skromnie i ja już myślałam, że to skromnie to już jest wow i się cieszyłam tym skromnie, a potem okazało się, że zorza tańczyła nad nami i to był taki spektakl.
Najlepsze przed nami. <laughs>
Nigdy czegoś takiego nie widzieliśmy. Nigdy.
Tak, to prawda.
Idziemy do śniadanka. Wracamy do naszego iglo. Słyszycie ten dźwięk skrzypiącego śniegu? Jest taki crunchy, crispy. Jesteście gotowi na małe iglo tour? Chodźcie, pokażę Wam, jak wygląda w środku. <laughs> Tak, dobrze widzicie, mamy piątkę psiaków, które podróżują z nami praktycznie po całej Europie. Tym razem też są z nami. Ten hotel jest dog friendly, przewidziano kilka iglo dla osób podróżujących ze zwierzętami. Obowiązują dodatkowe opłaty.
Przypomnę, że jesteśmy w hotelu Northern Light Village w Levi, drugi resort znajduje się w Saariselce. Samo iglo ma powierzchnię 29 m2 i wierzcie mi, że na tak małej przestrzeni zmieszczono naprawdę wiele. Jest łazienka z prysznicem, jest ogromne łóżko, bardzo wygodne, elektryczny kominek, strefa wypoczynkowa, biurko do pracy, są podgrzewane podłogi i podgrzewane laserowo szyby. Czas spędzony tutaj był dla nas absolutnie wyjątkowym, unikatowym przeżyciem i zdecydowanie polecamy ten hotel.
<laughs> Karoca podjechała. Dobrze, że są te sanki, co?
No.
O, ale jakie ładne światło! Uhu. Ach. Wyglądasz jak taki Jorzin z Barzin na sankach. Dobrze, że nie słyszy. <laughs> Ale piękny dzisiaj mamy dzień, piękny poranek. Dzień dobry z Ruki! Wow!
Ruka i okolice Ruki to jedne z naszych ulubionych miejsc w Finlandii. Wracamy tutaj zawsze z ogromną radością i z takim podekscytowaniem. Z jednej strony znamy bardzo dobrze te tereny, z drugiej strony zawsze odkryjemy coś nowego. Tym razem zatrzymamy się w kolejnym wyjątkowym miejscu, które znamy już od 2 lat, ale jeszcze w nim nie byliśmy. Moje pierwsze wrażenie, czy to, co widzę, w ogóle jest realne? Czy to nie sen? Widok zabiera dech w piersiach. Te drzewa przykryte śniegiem, jak w zimowej baśni. Jesteśmy w Magical Pond. To hotel położony w środku arktycznego lasu. Jest tak cicho, że słychać świst śniegu spadającego z jednego z drzew.
Dzień dobry. Po nocy spędzonej w naszym iglo czas na śniadanie. Śniadania serwowane są w budynku, w którym znajduje się recepcja i sauna dla gości. Przypomina on taki przytulny salon w środku. Śniadania serwowane są w formie bufetu i każdy znajdzie coś dla siebie. Jest domowa granola, smoothie, jogurty, sery, wędliny, sałaty, świeże pieczywo, no i oczywiście kawa i herbata.
Dzisiaj jest minus 15, ale chyba nie czuć tego, nie?
Nie wcale.
Idziemy właśnie po rakiety śnieżne i wybieramy się na... Chciałam powiedzieć na przejażdżkę. Idziemy na spacer w piękne miejsca. Tak, w sumie jak buty narciarskie, nie? Chyba.
Jaki sport? Taki Jaś fasola.
To nie jest takie proste. Trzymałeś się.
Na moich śladach.
Nie, to nie dla mnie.
Ojej.
Mówi się, że w życiu trzeba wykonywać takie aktywności, które sprawiają nam największą frajdę i przyjemność, w których czujemy się najlepiej. Czy jedzenie cynamonowych bułeczek i popijanie pysznej kawy można zaliczyć do tych aktywności? Jedziemy do Lamintupy. Lunchtime i tym razem nie nasz. Tym razem to my karmimy renifery, nadal jesteśmy w Lamintupie. Tutaj spotkacie też renifery, husky, jest możliwość wypożyczenia skuterów śnieżnych i skorzystania z takich typowo lapońskich activities.
Wracamy do hotelu. Na dzisiejszy wieczór zaplanowaliśmy ognisko pod gwiazdami. Może będzie szansa na zorzę. A nawet jeżeli nie będzie zorzy, to na pewno i tak będzie magicznie. Każdy, kto mnie zna, wie, że jestem ogromną fanką muminków. I oczywiście tutaj w Finlandii jest pełno takich herbat z muminkami. I tutaj mamy rooibosy i jest smak cheesecake i strawberry milkshake. O, zaraz będziemy robić. Jak to wygląda? A, jest z bobkiem, Marcin. <laughs> Mała mi. I co my tu jeszcze mamy? A, ryjek. Czad. Kolejny dzień, w którym to wielkie, wygodne łóżko stanie się centrum naszego dowodzenia. Czas spędzony w Magical Pond dzielimy na pracę, na wypoczynek, na ładowanie baterii, na inspirację, wiecie, taki oddech. Tak, głęboki oddech. To dobre sformułowanie. Nasze iglo jest jednym z 20. Wszystkie zostały urządzone w ten sam minimalistyczny skandynawski sposób. A więcej informacji o tym hotelu znajdziesz w tym poście na blogu. Dzień dobry!
Dobry.
Miluś, przywitaj się.
Siemka, siemka. <laughs> Miluś jest zaspany. To nasz ostatni poranek tutaj w tym pięknym miejscu. Jesteśmy w Magical Pond i faktycznie to miejsce jest takie magiczne. Jest się blisko natury, przez te przeszklone ściany ma się wrażenie, że śpi się gdzieś w zawieszeniu, w przestrzeni, w środku lasu.
W lesie, tak.
Jest super, jest totalnie cicho, spokojnie, jest bardzo taka relaksująca atmosfera i bardzo się nam tutaj podoba.
Jest bardzo ciepło w domku.
O, bardzo ciepło. Słuchajcie, ja siedzę teraz w swetrze, ale równie dobrze mogłabym siedzieć pod koszulce i byłoby okej. Faktycznie przyjeżdżając do takich iglo, zawsze miałam obawy, że będzie zimno, że będziemy marznąć. Absolutnie nie, jest zupełnie inaczej.
No i fajnie tak obserwować właśnie ten spadający śnieg, właśnie tutaj tak.
Te spadające gwiazdy, których nie widać.
Te spadające gwiazdy. Tak.
Mamy akurat teraz taką pogodę, że no sypie, sypie śnieg, sypie śnieg, wieje wiatr, ale 2 dni wcześniej mieliśmy przepiękną noc pełną gwiazd i była nawet malutka zorza, ale no nie mieliśmy tutaj szczęścia na dużą, taką prawdziwą, piękną zorzę tańczącą na niebie. Niemniej miejsce jest absolutnie wyjątkowe i my ze swojej strony Wam polecamy.
Tak.
Jest to super przeżycie, takie wyjątkowe experience.
Ciekawe, jak stąd wyjedziemy. Tak jak patrzę na ten śnieg.
Niestety to już koniec naszej lapońskiej przygody, ale niebawem na pewno znowu wrócimy na północ. Dziękujemy, że jesteś z nami.